Czy śnił ci się nieboszczyk? Oto znaczenie tego snu. Sen o nieboszczyku może być silnie symboliczny i odnosić się do końca pewnego etapu, przemijania przeszłości lub emocji, które nadal wpływają na twoje życie. Może to również oznaczać potrzebę zamknięcia pewnych spraw lub wyrażenia nierozwiązanych emocji. Oto możliwe interpretacje snu o nieboszczyku. Nieboszczyk w snach często symbolizuje zakończenie pewnego etapu życia, projektu lub relacji. Może to być znak, że nadszedł czas, aby zamknąć pewne sprawy i zrobić miejsce na nowe początki. Jeśli znasz nieboszczyka ze swojego snu, może to oznaczać, że wracasz myślami do przeszłości. Może to być osoba, której wspomnienia nadal mają wpływ na twoje życie lub sytuacja, której jeszcze nie przetworzyłeś emocjonalnie. Sen o nieboszczyku może wskazywać na potrzebę rozwiązania nierozstrzygniętych spraw lub emocji, które były związane z tą osobą lub z sytuacją z przeszłości. Może to być zachęta do pogodzenia się z pewnymi wydarzeniami lub emocjami. Nieboszczyk w snach może symbolizować proces wewnętrznej transformacji. Może to oznaczać, że stare nawyki, przekonania lub sposób myślenia umierają, aby zrobić miejsce na nowy rozwój lub zmiany w twoim życiu. Jeśli sen o nieboszczyku wywołuje lęk lub smutek, może to odzwierciedlać twoje obawy związane z utratą, czy to bliskiej osoby, relacji, czy ważnej sytuacji w życiu. Jeżeli chcesz poznać szczegółowe znaczenie tego snu, zapraszamy do odwiedzenia strony Sennik Bis.